Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Zatrzymaliśmy się na punkcie widokowym, gdzie co jest? Mleko. Kompletnie nic nie widać. Czasami bywa i tak. Troszkę zejdę niżej, zobaczymy, może coś będzie widać. Nasza trasa skupia się na punktach widokowych, gdzie mamy lajcik, bo wczoraj chodziłam po lodowcu, a dzisiaj jest luz blues, więc dzień idealny. Taki. Regeneracja, oprócz tego spaliśmy nie w namiocie, tym razem tylko w domku. Filmiki Wam pokażę gdzieś za chwilę, jak ten domek wygląda. Powiem Wam niepozornie. Mega fajny domek, gdzieś tam na wsi. No, myślę, że warty polecenia. Mamy troszkę chwili, zejdziemy niżej. Większość właśnie cały czas takie skały. Dzisiaj buty mam, jak widzicie, adidasy.
Mam adidasy, więc dlatego, bo dzisiaj praktycznie cały dzień spędzamy w busie. Zejdziemy troszkę niżej, może zobaczymy. Może będzie jakiś coś gdzieś widzieć. Ale to tak jak mówił nam tutaj nasz lider, że jest pogoda, że jest piękny widok, a są takie właśnie dni jak dzisiaj, że no nic nie widać. Dlatego liczę na to, że może zejdziemy trochę niżej, to coś będzie widać, a, a na pewno jest piękny widok, bo słychać wodospad. No coś tam, coś tam jest trochę ładniej. Czekajcie, zejdziemy trochę niżej. Coś, coś może będzie. Niewiele nam się widok poprawił. No trudno, bywa i tak. Gdzieś tam rzeka, wodospad. I w sumie tyle. Już niżej nie schodzę, bo będzie po prostu podobna widoczność jak tutaj, no. No niestety. Jesteśmy już w naszym miejscu kempingowym. Właśnie idę do toalety. Mam nadzieję, że już jest wolna. Zresztą była, kurde, zajęta. Tutaj zaraz mamy jakiś taki rwiący, rwący strumień. Śmietniczki, stoliczek, woda, dostęp do wody i toaleta. A co, zobaczymy, jaka to toaleta. Oczywiście kamyki. Mega akcja jutro, bo w ogóle był inny plan. Plan był wstępny, że chodzimy po przepinaniu do uprzęży między wodospadami, ale przez to, że jest jakiś wysoki poziom wody, za mocne te wodospady są, to niestety jest to odwoływane, ale mamy zmianę planów. Rafting to jest takie spływy pontonami. Powiem wam, mega kaski, kapoki, e, pianki, zarąbista sprawa. Tylko obawiam się, że to jest kurde mega zimna woda. Mam nadzieję, że te pianki jednak troszkę pomogą. Przy takim nurcie będzie fajnie, fajnie. Siemano, witajcie w kolejnym dniu. Jesteśmy na drodze orłów. Zobaczcie, jaki widok. Serio. Coś ewidentnie poszło nie tak. Nie no, ładnie jest. Ale... No właśnie. No jest ładnie, no. I w sumie tyle. Te domki wyglądają. Taka prawdziwa Norwegia. Ładnie.
Witajcie już po raftingu, powiem Wam, magia. Magia, niesamowite emocje. Super sprawa, gorąco polecam. Nie powiem, była troszkę, był taki stres, ale myślę, że no, warto. Powiem Wam, że warto. Gdzie ja teraz idę w ogóle? Przedzieram się przez roślinki. Komary tną jak cholera. Niby się wypsikałam chemią, ale komary gryzą. Yy, wybieram się umyć garki <laughs> do strumienia. Po prostu idę umyć gary. Czegoś tam się przebiera. Ja. Misja skończona, gary umyte, ale popatrzcie, jak tu jest ładnie. Patrzcie, jak ładnie. Naprawdę jest bardzo ładnie. I ten widok na góry piękny. Ale ważne, że misja skończona. A wracamy do naszego obozu. Powiem Wam, taki sposób podróżowania, kurde no, mają mnie. Myślę, że będę podróżować tak częściej, oj częściej. I sama może po Polsce, może troszkę tu gdzieś bliżej Europy. A dalej z nimi. Myślę, że to nie jest ostatni wyjazd z nimi. Jak widzicie, łażę gdzieś po lesie. Niestety dzisiaj jest to ostatni dzień mojej przygody de, z The Travel Bus. Gorąco Wam polecam. Super ekipa, super wyjazdy, tylko oczywiście musicie się nastawiać, że jest to spanie w namiotach, na dziko, na kempingach. Raz prysznic jest, raz go nie ma, raz pogoda jest, raz tej pogody nie ma. U nas niestety więcej dni takich było, że tej pogody no niestety nie było. Ale fajna ekipa, fajna ekipa, fajna atmosfera. I myślę, że mogę Wam gorąco polecić. Myślę, że z nimi jeszcze pojadę. Na pewno pojadę, tylko trochę mi ogranicza urlop, bo już pomału urlop mi się kończy. Ale mega fajne doświadczenie. I myślę, że mogę Wam polecić. Myślę, że już się zobaczymy w Polsce.